Słońce, dzika natura i ono. ARO, czy pamiętacie ten samochód? Część z Was na pewno, bo w latach osiemdziesiątych, a później w dziewięćdziesiątych ten samochód był rzadko, bo rzadko, ale spotykany na polskich drogach. Był to jeden z nielicznych samochodów terenowych, które były wytwarzane na terenie bloku wschodniego. Była radziecka Niva, którą już pokazywałem, był Tarpan Honker, był U A Z i było rumuńskie ARO. Znalezienie takiego samochodu dzisiaj to jest jak trafienie szóstki w totolotka. Podobnie jak znalezienie odpowiedniego biegu w niezbyt precyzyjnej, manualnej skrzyni biegów. Dzisiaj przybliżę Wam ten bardzo ciekawy samochód. Przed rozpoczęciem tego odcinka chciałem Was zaprosić do Poznania. W dniach szóstego ósmego października odbywać się tam będą targi Retro Motor Show. Są to największe targi pojazdów zabytkowych w Polsce. Będę tam też ja ze swoim stoiskiem. Będziecie mogli podziwiać zabytkowe pojazdy, naprawdę bardzo różne. Na moim stoisku też będzie coś ciekawego. Gościnnie będzie tam też Gerard, który odbudowywał Tico. Możecie zobaczyć filmy o Tico. Odbudowywuje samochody bardziej prestiżowych marek, specjalizuje się w motoryzacji angielskiej, a także w Mercedesach, ale generalnie tu zrobił wyjątek i myślę, że będzie to fajne spotkanie. Szczegóły macie w opisie, a teraz nie przedłużajmy, przejdźmy do naszego dzisiejszego bohatera. Nazwa ARO pochodzi od skrótu Automobil Romanesque, czyli samochód rumuński. W Polsce nie była to super popularna marka, ale miała swoje pięć minut za sprawą wygranego przetargu na radiowozy dla polskiej policji. I wtedy o tej marce zrobiło się bardzo głośno, gdyż jakość tych samochodów była fatalna, większość ugrzęzła w warsztatach samochodowych, nie nadawały się praktycznie do niczego. No i to sprawiło, że te samochody zyskały wątpliwą, ale jednak sławę. Yy, widocznie ludzie, którzy odpowiadali za ten przetarg, nie doczytali tego pięknego prospektu, gdzie napisano: w okresie monopolu ARO w ramach R W P G samochody te zbierały mieszane opinie. Wyobrażacie sobie coś takiego w prospekcie którejkolwiek innej marki? No cóż, yy, grunt to szczerość, ale polska policja używała modelu większego, dwieście czterdzieści cztery. Tutaj mamy najmniejszy model tej firmy, ARO dziesięć, które było wytwarzane w czterech wariantach, jako ARO dziesięć, ARO dziesięć jeden, dziesięć trzy i dziesięć cztery. Ten konkretny egzemplarz to wersja dziesięć jeden. One różniły się tym tyłem, to znaczy czasami były to auta z plandeką, z tylnymi siedzeniami, bez tylnych siedzeń. Nazwy te wymyślał chyba ten sam człowiek, który odpowiadał za nazwy polskich kodów P K D. Niezbyt handlowe, chociaż później w latach dziewięćdziesiątych pojawiły się bardziej handlowe nazwy, jak na przykład Aro Spartana. Dosyć podobny samochód, ale z trochę innymi wycięciami drzwiowymi, taki bardziej plażowy. Jednak niech Was nie zwiedzie ten taki uroczy charakter tego samochodu. To była pełnoprawna terenówka oparta na ramie z napędem na cztery koła. Coś podobnego jak Łada Niva, z tym, że Niva miała stały napęd na cztery koła i była konstrukcją samonośną. A tutaj mamy ramę, mamy dołączany ręcznie napęd na oś przednią. Aro wydaje się też mniejsze niż radziecki pojazd, ale tak naprawdę jest o dziesięć centymetrów dłuższe, a jego długość to trzy metry osiemdziesiąt dwa centymetry. Takich małych terenówek nie było wtedy wiele. W dodatku Aro charakteryzowało się tym, że miało zawieszenie niezależne wszystkich czterech kół. Zresztą to zawieszenie pochodziło od Daci. Niska cena, ciekawa konstrukcja sprawiła, że wkrótce ten samochód zyskał pierwszych klientów na zachodzie, między innymi we Włoszech, a także w Wielkiej Brytanii, gdzie, i tu ciekawostka, nazywał się Dacia Duster. Auto wyglądało całkiem atrakcyjnie. Zobaczcie te przetłoczenia, te plastikowe olistwowania. To wszystko mogło przyciągnąć zachodnioeuropejskich klientów, a przy tym ten samochód był dużo tańszy. W Rumunii nie, bo równowartość tego samochodu to mniej więcej siedem Daci, a i tak klient prywatny nie mógł sobie pozwolić na taki samochód, gdyż nawet jeżeli dysponował ekwiwalentem siedmiu Daci, to musiał mieć zezwolenie z ministerstwa na zakup tego samochodu. W związku z tym w Rumunii ten samochód nie jest tak popularny, jak moglibyście sądzić. Ten egzemplarz pochodzi z włoskiego rynku, gdzie w latach osiemdziesiątych montowano nawet na licencji te samochody. W ogóle historia eksportu i zagranicznej ekspansji tego samochodu to materiał na osobny odcinek, ale przyjrzyjmy się temu autu, które stoi obok mnie. Tak jak powiedziałem, auto pochodzi z rynku włoskiego, więc jest nieco bardziej atrakcyjne. Mamy tutaj różne naklejki. Chromowana klamka występowała zarówno na rynku rumuńskim, jak i na rynkach zachodnioeuropejskich, ale to, co powiedziałem Wam wcześniej o zawieszeniu, że były wszystkie koła niezależnie zawieszone. Janek, tutaj mamy resory piórowe, ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przyszedł czas na pierwsze zmiany i wtedy oprócz niezależnego zawieszenia wprowadzono także zawieszenie na sztywnej osi i resorach piórowych wzdłużnych.
Dlaczego? Dlatego, że Dacia budowała takie zawieszenie dla dostawczych wariantów swoich modeli i aby nie komplikować sytuacji w rumuńskim przemyśle motoryzacyjnym, ARO wkrótce zostało przy tak zawieszonej osi. Przez jakiś czas występowały dwa warianty, a później już występowały tylko samochody z zawieszeniem opartym na wzdłużnych resorach piórowych. Ale mimo wszystko ten samochód cieszył się dobrymi własnościami terenowymi, w teorii lepszymi niż Łada Niva.
Kąt natarcia ARO dziesięć wynosi czterdzieści cztery stopnie, to o cztery stopnie więcej niż w Ładzie Niwie. Kąt zejścia to czterdzieści stopni, znacznie więcej niż w przypadku Łady, dla której wartość ta wynosi czterdzieści stopni.
W latach osiemdziesiątych odczuwalne było zainteresowanie tym modelem, ale ono z czasem spadało i gdy w latach dziewięćdziesiątych ARO ponownie pojawiło się za sprawą firmy Damis na polskim rynku, to dziennikarze nie oszczędzali krytyki temu autu.
Niestety, wręcz skandaliczne wykończenie zupełnie psuje obraz auta. Kontrolki zapalają się wtedy, kiedy chcą, a nie wtedy, kiedy powinny się świecić. Nie wiadomo dlaczego kontrolka zużycia okładzin zapala się już po przejechaniu zaledwie kilkuset kilometrów.
Jakość tego samochodu może byłaby jeszcze gorsza, gdyby nie doświadczenia zdobyte przy budowie modelu dwieście czterdzieści cztery. Tutaj na przykład do budowy tego samochodu wykorzystywano importowaną, a nie rumuńską blachę, gdyż ta ostatnia była tak słabej jakości, że nawet ciężko było z niej wytłoczyć nadwozie. Wyobrażacie sobie? A jednak. Mimo wszystko rumuńskim konstruktorom należy się pochwała za to, że w czasach gospodarki centralnie planowanej, w ogóle w ciężkich czasach dla Rumunii, bo jeżeli porównamy yy, układ polityczny w Rumunii a w Polsce, to nasi, nawet najbardziej twardogłowi przywódcy byli szczytem liberalizmu nieosiągalnym dla rumuńskiego społeczeństwa. Tam nawet prezerwatywy były niedostępne, gdyż wódz chciał mieć trochę więcej niż dwadzieścia dwa miliony gardeł. Ale nie będziemy teraz opowiadać o historii za czasów Ceausescu, natomiast chciałem tylko powiedzieć, że czasy na projekt tego samochodu były ciężkie. ARO nie miało swojego biura konstrukcyjnego. Jeszcze niedawno budowało samochody na licencji radzieckiego Gaza sześćdziesiąt dziewięć, skądinąd też kiepskiej jakości, ale udało się im stworzyć auto, które odpowiadało, a nawet w pewnym stopniu wyznaczało nowe trendy, yy, które wkrótce pojawiły się w tej klasie samochodów. Małe, zgrabne terenówki. Ten samochód, tak jak powiedziałem, mi osobiście bardzo się podobał. Jak zobaczyłem takie auto kiedyś w starym katalogu, to pomyślałem, wow, to jest bardzo ciekawy samochodzik. Jakoś jako dziecku bardzo mi się podobał.
Ale to jest właśnie sztuka zrobienia czegoś z niczego, bo na przykład przednie lampy pochodzą z Dacii. Dużo też elementów z tego samochodu znajdziemy we wnętrzu wozu. Ale nim przejdziemy do wnętrza, pokażmy Wam silnik, który także pochodzi z nieśmiertelnej Dacii. Trzeba się dobrze zaprzeć, bo linka działa dość topornie, podobnie jak cały samochód. No i podnosimy maskę. Tu zwalniamy taką blokadkę i podnosimy maskę. To jest wersja eksportowa, więc na pewno troszeczkę lepsza niż ta, która była dostępna w Rumunii, ale mimo wszystko nie powala jakością wykończenia. Silnik, który tutaj mamy, to już wersja po modernizacji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Ten egzemplarz pochodzi z roku osiemdziesiątego piątego, dlatego jest wyposażony w silnik z Dacii nie tysiąc trzysta dziesięć, a tysiąc czterysta dziesięć, czyli silnik jeden cztery umieszczony wzdłużnie, połączony z już pięciobiegową skrzynią biegów. Ale biegi wbija się równie nieprecyzyjnie, a może nawet gorzej niż w wersji czterobiegowej. W przeciwieństwie do starszych modeli Dacii, tutaj zbiorniczki wyrównawcze na płyn chłodzący, na płyn hamulcowy są nie ze szkła, a z tworzyw sztucznych. Mimo że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku wprowadzono nieco dynamiczniejszy silnik, to cały czas była to pięta achillesowa. Nowy motor rozwijał sześćdziesiąt dwa konie mechaniczne przy pięciu tysiącach pięciuset obrotów na minutę, a maksymalny moment obrotowy wynosił sto niutonometrów przy trzech tysiącach trzystu obrotów. To było trochę za mało dla tego samochodu, wobec czego w latach dziewięćdziesiątych podejmowano próby wprowadzenia tu innych jednostek napędowych i tak na przykład auta oferowane w Polsce były wyposażane w silniki z Renault. Była tutaj cała paleta innych jednostek, nie wyłączając benzynowego silnika jeden sześć D U, silnika z Peugeota, a nawet z Volkswagena. To jednak nie było tym, co decydowało o sukcesie. W latach dziewięćdziesiątych sytuacja na rynku tego auta rokrocznie się pogarszała, tak samo jak sytuacja ekonomiczna producenta. Samochody przestają być konkurencyjne, a na nowe modele zwyczajnie nie ma pieniędzy. Państwowy moloch zatrudniający kilkanaście tysięcy osób szuka wyjścia z patowej sytuacji i to wyjście zdaje się znajdować w dwa tysiące drugim roku, kiedy firmę przejmuje zachodni inwestor John Perez, Amerykanin pochodzenia kubańskiego, który za kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów kupuje udziały w fabryce i zobowiązuje się do zainwestowania kilku milionów dolarów w fabrykę i wypuszczenia nowego modelu.
Niestety z planów nic nie wychodzi, chociaż są ambitne. Perez chciał te samochody sprzedawać na kraje Ameryki Południowej, a później Północnej. Stworzono nawet sieć dealerstwa, ale przedłużające się procedury homologacyjne sprawiły, że generalnie nic z tego nie wyszło. Firma zbankrutowała w dwa tysiące szóstym roku i wtedy też ostatnie ARO dziesięć opuściło bramy fabryki. Tyle o historii. Przybliżmy jednak sobie ten samochód, zobaczmy jego wnętrze. Czy polscy dziennikarze byli sprawiedliwi w twardej, surowej ocenie tego modelu? Jakie ma plusy, jakie minusy ten samochód? Poczujmy klimat ARO. Chwytając za klamkę, mamy poczucie solidności, które, słyszycie? Już w tym momencie znika. Samochód jest naprawdę bardzo toporny, ale zobaczmy, czy wnętrze nas utwierdzi w tym przekonaniu, czy może jednak nie. Miłośnicy rumuńskiego plastiku znanego z Daci będą się czuć tutaj jak u siebie w domu. Włosi będą mieli powody do narzekania i słusznie. Jakość wykończenia deski rozdzielczej użytych tutaj plastików może nie jest urągająca. Ta urągająca jakość jest w Yugo. Natomiast tutaj jest troszeczkę lepiej. Zobaczcie, tutaj jest nawet jakieś obszycie, nie wiem, czy to jest skóra, czy sky, ale wygląda to w miarę solidnie. Dźwignia zmiany biegów przypomina tę z Niwy, bardzo długa. Tutaj mamy dźwignię reduktora, natomiast sama kierownica pochodzi z Daci. Zegary też przypominają nam o rumuńskim pochodzeniu tego samochodu. Przed kierowcą rozpościera się zestaw wskaźników. Na centralnym miejscu prędkościomierz wyskalowany do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Szaleństwo. Tym autem podobno można jechać z maksymalną szybkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Z prawej strony mamy kontrolki świateł długich, pozycyjnych, świateł awaryjnych, a także hamulca pomocniczego. Powyżej mamy wskaźnik ładowania. Z lewej zaś strony mamy wskaźnik poziomu paliwa, a także kontrolki od temperatury silnika, kontrolkę ciśnienia oleju, ssania i kierunkowskazów. Tu mamy dźwigienkę włączającą wycieraczki, szybkość pracy wycieraczek, stacyjkę. Z tej zaś strony mamy włącznik świateł przeciwmgłowych, regulację jasności podświetlenia zegarów, zaślepki, popielniczkę, włącznik wentylatora.
Widzicie? Pierwsza prędkość, druga prędkość. Wyłączamy. Ciekawe. Dźwignię ssania. Układ zasilania jest realizowany przez gaźnik. Obieg zamknięty. Ogrzewanie tylnej szyby. Dźwignie sterujące nawiewem i obieg otwarty. Kierunki nawiewu. Pod niewielką półeczką znajduje się radioodbiornik. No i tutaj to, co w terenówce najważniejsze, czyli dźwignię zmiany biegów i dźwignię reduktora. Dzięki czemu ten samochód jest dużo bardziej dzielny w terenie niż mógłby na to wyglądać. Ale dziś nie będziemy nim jeździć po terenie. Zwróćmy uwagę jeszcze na to, co znajduje się po lewej stronie. Tutaj mamy włącznik świateł awaryjnych, dźwigienkę od kierunkowskazów, dźwigienkę od klaksonu, włącznik świateł. I to by było na tyle. Boczek tapicerski jest bardzo ciekawy. Tutaj mamy klameczkę taką designerską, a tutaj rygiel drzwi. Jak się zamknie drzwi i to da w dół, to zaryglujemy drzwi. Korbka, a tutaj otwiera się szybkę trójkątną. Ale działa to z dużym oporem. Jesteście ciekawi, jak siedzi się na tylnych fotelach? No to sprawdźmy. Tutaj jest taka dźwignia. Podnosimy cały fotel i muszę przyznać, że dostęp jest dość wygodny. Zwłaszcza jak nie mamy brezentowego dachu. Więc wybaczcie, że pominę ilość miejsca nad głową. Sky is the limit. Tutaj mamy rączkę pochodzącą z Dacii. No a miejsca na nogi nie ma zbyt wiele, ale wiecie, to auto to mi się kojarzy z plażą, ładnymi dziewczynami i dobrą zabawą. Kwintesencją tego samochodu, stylu tego samochodu, jakości wykonania jest otwieranie bagażnika. Zobaczcie, tutaj to jest wszystko bardzo proste. Podnosimy zaczep i chwytamy za koło, odchylamy i teraz zobaczcie to. Tutaj jest wyżłobienie w półce, korbka i dostajemy się do bagażnika. Jakość spasowania blach ciut lepsza niż w Tarpanie. Tutaj bagażnik niezbyt duży, ale zobaczcie, prezentowy dach i części Pezzi di ricambio Dacia. No, <laughs> takie rzeczy lubię akurat. Dobra, teraz musimy w odpowiedniej kolejności to złożyć. Ta klapa jest bardzo ciężka, ale nawet przyzwoicie się zamyka. Chyba lepiej niż w Tarpanie. Wiem, to nie było patriotyczne.
Zamykamy i w tej chwili możemy jechać w drogę. No to odpalamy. Światła. Czytając testy Aro z lat dziewięćdziesiątych byłem naprawdę bardzo ciekawy, jak to auto będzie jeździć. Czy te słowa krytyki są naprawdę uzasadnione. Silnik wyje, nie jedzie. Dźwignia zmiany biegów. Wiecie, ja jestem przyzwyczajony do tego typu samochodów, ale wam z pewnością byłoby trudniej. Nie mogę szczególnie narzekać. Brakuje na pewno wspomagania układu kierowniczego. O ile biegi do góry wchodzą jeszcze całkiem nieźle, o tyle wbijanie bez zgrzytu niższych przełożeń to zadanie naprawdę wymagające odrobiny, a może nawet trochę więcej niż odrobiny wprawy. I czwóreczka. Jedziemy sześćdziesiąt na godzinę. Samochód jest toporny, ale daje przyjemność z jazdy, to na pewno. Tylko że to jest trochę taka przyjemność dla masochisty. Nie każdy by się odnalazł za kierownicą tego samochodu, chociaż na pewno wyróżniałby się z tłumu. Myślałem, że będzie gorzej. Dynamika, tak jak powiedziałem, jest mizerna. Ten samochód do setki przyspiesza w dwadzieścia trzy sekundy. To naprawdę dużo, ale myślę, że to nie jest akurat największa bolączka tego samochodu. To była wszechobecna korozja i przede wszystkim fatalny montaż. Chociaż samochody, które były eksportowane za granicę, były jeszcze sprawdzane, a przecież nie zapominajmy, że też powstawały we Włoszech na licencji i tam ten, ta jakość montażu była na pewno odrobinę wyższa niż w Rumunii. Jazda tym samochodem przypomina walkę, walkę z materią, a przy wyższych szybkościach nawet walkę o życie. W tej chwili jedziemy nieco ponad sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale muszę zwolnić, bo ostre zakręty, a nawet mocniej wyprofilowane łuki to nie jest domena tego samochodu. Tym bardziej, że też dosyć wysoko zawieszone auto jest. Mamy tutaj duży prześwit wynoszący dwadzieścia cztery centymetry, to więcej niż w Ładzie Niwie. No i teraz prosta i gaz do dechy.
osiemdziesiąt na godzinę. Samochód, samochód mógłby jeszcze więcej, ale ja mówię dość. dziewięćdziesiąt. Nie wiem w zasadzie z jak dużą prędkością jedziemy, ale wiem jedno, za dużą. Zwolnijmy trochę i porozkoszujmy się pięknymi widokami, które mamy tutaj za oknem. Podsumowując, ten samochód był bardzo ciekawym konceptem, nie tylko jeżeli chodzi o kraje Europy Wschodniej. Być może gdyby narodził się w innym miejscu i w innym czasie, zyskałby grono zadowolonych klientów i znacznie lepszą jakość wykonania. Tak się jednak nie stało. Szkoda. Dzisiaj ten samochód jest już prawie kompletnie zapomniany, także mam nadzieję, że choć trochę przybliżyłem Wam ten model. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już za tydzień. Trzymajcie się, cześć!